Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Roksana Kociołek-Kaszyńska i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak pracować z książką. Będzie to swego rodzaju wymiana doświadczeń z Fundacją Doktora Klauna, ponieważ w styczniu to oni odwiedzili moją szkołę, krakowską szkołę numer 15 z oddziałami integracyjnymi, gdzie oni opowiadali nam i uczniom, jak pracują, na czym polega ich praca w szpitalu z dziećmi, ale też pokazali różne magiczne sztuczki, dzieci podejmowały różne wyzwania zręcznościowe. Było super i bardzo się cieszę, że teraz to ja mogę się podzielić moim doświadczeniem. Oprócz szkoły pracuję w poradni psychologiczno-pedagogicznej numer 2 w Krakowie, gdzie realizuję taki program profilaktyczny Bajkowe rozmowy. Spotykamy się z dzieciakami kilkanaście razy, zazwyczaj jest to semestr lub cały rok. I pracujemy tak naprawdę nad kompetencjami społeczno-emocjonalnymi dzieciaków. Zaczynamy zawsze od emocji i potem pogłębiamy sobie tematy, na przykład jak sobie radzić z przegraną, co to jest współpraca, jak sobie radzić ze zmianą i jaka dla mnie konstrukcja sprawdza się najbardziej. Oczywiście są to zajęcia grupowe, więc w przypadku pracy w domu troszeczkę inaczej to wygląda, ale o tym powiem później. Na początku można zrobić takie wprowadzenie przed przeczytaniem bajki. Czyli na przykład jak bajka jest o kłamstwie, zapytać dziecko, co to jest kłamstwo. Jeżeli bajka jest, ostatnio czytałam dla dzieciaków, nagrywałam taką bajkę Dudek i Kameleon Doroty Bełtkiewicz, to zaproponowałam, aby przed przeczytaniem zobaczyć po prostu Dudka i Kameleona w internecie. Oczywiście nie zawsze Państwo muszą znać treść bajki, którą czytacie. No, ja muszę jako biblioterapeuta, nie wyobrażam sobie iść do grupy i pracować z grupą bajką, której sama nie znam. Później oczywiście kolejny etap to czytanie bajki i rozmowa. To jest bardzo ważny element. Nie zadawajmy podczas rozmowy pytań zamkniętych, czyli na przykład czy królik czuł się źle, tylko jak się czuł królik. Zwracajmy uwagę na emocje podczas omawiania bajki, słuchajmy dziecko, jeżeli ma inne zdanie niż my, zapytajmy dlaczego. Po takiej rozmowie Fajnie zrobić jakąś zabawę, ćwiczenie. Co to może być? Mogą to być scenki, mogą to być kalambury, stworzenie na podstawie bajki jakiejś wspólnej gry memory. I takim zakończeniem jest praca plastyczna. Tutaj raczej, nawet jeżeli mam swój pomysł, to podążam za propozycjami <laughs> dzieci, bo one zazwyczaj są po prostu bliższe i ich sercu i robimy tą pracę plastyczną, która jest. Ważne jest to, żeby pochwalić zaangażowanie dziecka, to, co zrobiło. Myślę, że Państwo intuicyjnie tak pracują z książką, to znaczy czytają, rozmawiają, wykonują jakieś zabawy i prace plastyczne. Co w tym wszystkim jest ważne? Tak jak dla fundacji doktora Klauna, na pewno element humoru. To jest niezwykle ważne, żeby to wprowadzać, na przykład podczas rozmowy, wtrącić jakąś śmieszną anegdotkę z naszego życia. Dzieci to uwielbiają, jak my opowiadamy <laughs> różne nasze historie z dzieciństwa, że coś nam się wydarzyło. Oczywiście taka bajka nie zawsze trafi do każdego dziecka. Jednemu się podoba, drugiemu nie. Trzeba szukać, na to nie ma złotej recepty. I chciałabym też pokazać Państwu kilka, no może nie kilka. Przygotowałam tyle książek jako podpowiedź do pracy. Pierwsza seria takich książeczek to jest hiszpańskiej psycholożki Begonia Ibarrola. Bajki, które uczą, jak być szczęśliwym. To jest pierwsza z serii. Mamy tutaj na przykład takie zakresy jak rozwijanie wiary we własne siły, docenianie wysiłku wytrwałości, ustalanie granic i zasad, zapewnienie poczucia bezpieczeństwa. Jeżeli jeszcze Państwo nie czują się dobrze w takim samodzielnym omawianiu, tutaj przy każdym temacie jest opis, co znaczy dany zakres, który jest omawiany. Do niego są dwie bajki, a na koniec bardzo obszerne wskazówki dla rodziców i propozycje właśnie zabaw różnych i prac plastycznych. Ukazały się już trzy bajki, które uczą, jak żyć wśród innych i bajki, które pomagają odkrywać talenty dotyczące inteligencji wielorakich.
W moim sercu fantastyczna książka, dzieciaki ją uwielbiają. Ja zawsze swój program zaczynam od emocji. To jest nasza baza do w ogóle dalszej pracy. Nie pójdziemy dalej, jak nie nazwiemy sobie z dzieciakami emocji. Dzieci uwielbiają te dziurki tutaj. No i uczymy się z nimi po kolei, jak te emocje nazywać, jak możemy je wyrażać, jak sobie z nimi radzić. Dla maluchów Czarownica i ręka, fantastyczna rysunkowe przygody sympatycznej czarownicy. Ćwiczą spostrzegawczość, uczą koncentracji, pobudzają myślenie, rozwijają wyobraźnię. A przede wszystkim muszę powiedzieć tak od siebie, zresztą Irenka tutaj dzisiaj mi pomaga. <laughs> Przede wszystkim są niesamowicie śmieszne i tak naprawdę Irenka ma dobre serce i robi wspaniałe uczynki. Na końcu jest mnóstwo też rysunkowych zadań dla dzieci. Na przykład mogą dokończyć jakąś historyjkę, mogą też samemu narysować Irenkę. Później jeszcze dla takich młodszych dzieci oczywiście cała seria Florki Roksany Jędrzejewskiej-Wróbel. W serii już się ukazało 5. Myślę, że bardzo takie aktualne teraz to są maile do Klemensa, kiedy przyjaciel Florki jest w szpitalu, nie może go odwiedzić i pisze do niego maile, ale też bardzo, bardzo polecam osobiście zapiski Ryjówki. Ostatnie wydanie, bardzo, bardzo śmieszne, wesołe, intrygujące. Następne książki, które polecam, to Marty Guśniowskiej. Trudne tematy. Tutaj mamy gęś, którą dopada depresja. Tutaj mamy dinozaura Marwina, który dowiedział się, że grozi mu wyginięcie. No i co? Czy bezczynnie czekał na to, co nieuniknione, czy może paradoksalnie zaczął właśnie żyć? Książki mają miażdżącą dawkę humoru, mimo trudnych tematów, które podejmują. Bardzo, bardzo polecam. Później chciałam pokazać Wielką Księgę Supermocy. Niestety moja księga, mój egzemplarz został w szkole, ponieważ to jest taka nowość wydawnicza, więc ja to ją tutaj może na tablecie pokażę, jak wygląda okładka. Susana Isern, też hiszpańska autorka, która pisze o niezwykłych supermocach dzieci, takich jak na przykład poczucie humoru, ale też cierpliwość, czytanie, zwinność, wytrwałość.
I optymizm na przykład może być naszą supermocą. Myślę, że teraz bardzo potrzebną. Co jeszcze? Na pewno wierszyki domowe Michała Rusinka, które są bardzo śmieszne i na ich podstawie można sporo naprawdę zdziałać z dzieciakami. Jeżeli dzieci są na początku drogi edukacyjnej, polecam 5 przez 9, czyli bajki o cyfrach. Krótkie, wesołe i też dające możliwość mnóstwa pomysłów do dalszej pracy. Pracownia Aurory Roksany Jędrzejewskiej-Gruber, nieco poetycka opowieść, ale bardzo, bardzo na teraz. 8 kwietnia zdobyła nagrodę najlepszej książki dziecięcej Przecinek i kropka. Piękna, niezwykła książka o tym, co ważne teraz. Polecam ją i dorosłym, i dzieciom. I co na koniec, jeżeli chcieliby Państwo coś więcej poczytać czy poszukać książek, to na stronie poradni poradnia2kraków.pl prowadzę taką zakładkę Poradnia Poleca i tam co miesiąc polecam jakieś nowości bądź książki, które są zalecane dla rodziców. Można tam śledzić i wspomagać się taką bazą książkową. Też ze względu na to, że nie mogę teraz być w szkołach i prowadzić zajęć, na stronie poradni prowadzę takie bajkowe wyzwania i tam ten schemat, o którym mówiłam, czyli takie wprowadzenie, rozmowa, ćwiczenia i praca plastyczna. Ten schemat tam jest, więc można sobie podejrzeć, jak to przy konkretnej bajce wygląda. Bajki tam są zamieszczone, więc tak naprawdę jest gotowiec do przerobienia z dzieckiem. Co jeszcze? Mogę polecić bloga strefapsotnika.pl. Tam przepięknie opisane są różne książki z pięknymi zdjęciami i to jest taka kopalnia dla rodziców, którzy szukają konkretnej książki dla dziecka. I na pewno stronę Biblioteki Pedagogicznej w Skawinie, gdzie przy linku Centrum Literatury Terapeutycznej znajdziecie Państwo też już gotowe bajki do posłuchania, do ściągnięcia w PDF-ach, więc wcale nie trzeba książek kupować, żeby fajnie popracować z dzieckiem. No i na koniec chciałam pokazać książkę z dziurą, która ma tutaj ogromną dziurę i różne takie propozycje do pracy. Fragment książki też można bardzo prosto zrobić, po prostu wyciąć dziurę w kartce i namalować swoją część. I z pomocą tej książki chciałam się z Wami pożegnać. Ubieram nosek i tutaj mam taką stronę, co wyczarujesz z tego pudełka, ponieważ teraz nie ma słońca w Krakowie, ale ja mam nadzieję, że go wyczaruję. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Pa, pa.